Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na Coparcie w Reno. Z tej strony Tomasz dla USCARS. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, zaczniemy dzisiaj od samochodu moim zdaniem wartego Waszej uwagi, a mianowicie chodzi tutaj o B M W serii pięć. Dlaczego powinniście zwrócić na to auto uwagę? Ponieważ jest to hybryda, tak zwany e-drive, tak jak tutaj właśnie widzicie na boku samochodu i z tyłu przy znaczku pięćset trzydzieści E. Bardzo fajny samochód, jest to rok dwa tysiące osiemnasty z bardzo ładnym i bogatym wnętrzem. Jeżeli zobaczycie sobie, to tutaj praktycznie żadnych śladów użytkowania nie ma w tym samochodzie, poza wytartą kierownicą, ale zauważyłem, że to się zdarza bardzo często w tych nowszych B M kach. Fajna sprawa z tym samochodem jest taka, widzicie, autko odpala. Bardzo fajnie, kluczyk jest, tak jak widzicie, poza tą kierownicą tutaj żadnych zniszczeń nie ma. Bardzo piękne wnętrze z tymi drewnianymi i aluminiowymi wstawkami. Jeżeli chodzi o zniszczenia tutaj w tym samochodzie z zewnątrz, to powiem Wam tak. Żadnych zniszczeń widocznych w tym momencie nie znalazłem, poza tutaj wgiętym przodem delikatnie, ale tak o, boki i tył samochodu są w idealnym właśnie stanie. Jedyne zniszczenie, jakie jest podane tutaj na stronie Copartu, jeżeli sprawdzicie sobie po numerze aukcji, to jest zniszczenie podwozia. Nie jestem w stanie tutaj tego w żaden sposób sprawdzić, ale zobaczcie, wnętrze tego samochodu, rewelacja moim zdaniem. Ładna, ciemna, szara tapicerka od B M W, czarna podsufitka, bardzo piękne drewniane wstawki, aluminium, wszystko ładnie zadbane. Poza kierownicą, która jest tutaj delikatnie wytarta, to tak naprawdę żadnych tutaj śladów użytkowania w tym samochodzie nie ma. Moi drodzy, także jeżeli jesteście zainteresowani tym samochodem, to pamiętajcie, że ze względu na to, że jest to hybryda, zapłacicie tutaj niższe cło i możecie liczyć jeszcze na pewnego rodzaju ulgi podatkowe, w zależności od tego, do którego kraju będziecie to ściągać. Większość europejskich krajów w tym momencie oferuje właśnie ulgi podatkowe za posiadanie hybrydy lub samochodu elektrycznego. Także pamiętajcie o tym, bardzo fajna opcja, coś, czym powinniście się moim zdaniem zainteresować.
Kolejna bardzo fajna opcja, moi drodzy, dzisiaj na Coparcie to Jeep Grand Cherokee z dwa tysiące dwudziestego roku z bardzo niskim przebiegiem. Możecie zobaczyć sobie tutaj dziewiętnaście tysięcy mil. Jest to wersja limited, więc macie tutaj bardzo bogaty pakiet od Jeepa. Piękne skórzane siedzenia, wielką panoramę na dachu i ogólnie bardzo ładne, zadbane wnętrze. Jeżeli chodzi o zniszczenie na tym samochodzie, główna szkoda znajduje się z przodu. Zaraz Wam to pokażę, tylko chciałem Wam pokazać najpierw tutaj właśnie tył tego samochodu. Bardzo zgrabne, fajne autko. Jeżeli macie rodzinę lub szukacie czegoś takiego bardziej wygodnego dla siebie, moim zdaniem rewelacyjne auto w bardzo fajnym pakiecie. Szkoda, to koło wygląda na to, że mogło ulec zniszczeniu przy właśnie wypadnięciu z autostrady, bo na to wygląda, że to auto właśnie wypadło i główna szkoda poszła tutaj po podwoziu tego samochodu, tak jak właśnie widzicie. Z tego co widzę, to mamy prąd w tym samochodzie, więc jestem ciekaw, czy on odpali. Zobaczmy, czy jest na pewno na park. Jest. No i proszę, moi drodzy, autko odpala. Ładnie brzmi. Także moim zdaniem coś wartego waszej uwagi. Zobaczcie sobie jeszcze tutaj tylną kanapę. Żadnych zniszczeń nie ma. Copart tutaj nie wrzucił żadnych części, ponieważ tak naprawdę nic nie zostało za bardzo urwane z tego samochodu, ale możecie sobie zobaczyć, że właśnie wszystko tutaj jest w porządku. Moim zdaniem jak najbardziej coś takiego warto ściągać. Jeżeli jesteście zainteresowani takim oto Jeepem Grand Cherokee, proszę bardzo, tutaj macie numer aukcji, sprawdźcie sobie dostępność i ile takie autko może Was kosztować. A tutaj kolejna ofiara ostatnich opadów śniegu właśnie w Reno, Jeep Compass. Jeżeli Grand Cherokee jest dla Was za duży, to polecam zainteresować się właśnie takim oto Compassem. Tutaj macie numer aukcji, możecie sobie sprawdzić. Jest to rok dwa tysiące dwudziesty, wersja Trailhead. Jest to bardzo fajny pakiet od Jeepa. Możecie sobie zobaczyć wnętrze. Piękne, skórzane siedzenia, bardzo ładne. Ładne, zadbane wnętrze, czerwone wstawki, lekko taki sportowy wygląd w takim półterenowym aucie. Bardzo fajne, bardzo fajne autko.
Główne zniszczenie jest z przodu, tak jak właśnie widzieliście. Auto wypadło zapewne z autostrady przy ostatnich opadach śniegu, więc główne zniszczenie jest tutaj po prawej stronie. Możecie sobie zobaczyć. Auto przytarło gdzieś pewnie o bandę przy autostradzie. Zostało urwane tutaj koło. Co się stało z całym zawieszeniem tutaj z przodu, ciężko powiedzieć. Trzeba by po prostu to auto podnieść i posprawdzać to wszystko. Ale tak poza tym, to moim zdaniem coś warte waszej uwagi. Niski przebieg, dwadzieścia sześć tysięcy na amerykańskich autostradach. Także rewelacja, moi drodzy. A tutaj coś, co bardzo rzadko zdarza się na Coparcie w Reno, czyli Maserati Ghibli. To jest wersja trzylitrowa Twin Turbo, trzysta czterdzieści pięć koni. Gdyby to była wersja S, mielibyście tutaj czterysta dwadzieścia pięć koni z tego samego silnika, ale to jest troszeczkę starsze auto. Macie tutaj przebieg pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, numer aukcji możecie sobie sprawdzić. Jest to rok dwa tysiące czternasty. Jedyny problem z tym autem jest taki, że powiem wam szczerze, to wnętrze już trochę, powiem wam, nie wygląda zbyt rewelacyjnie. Widać tutaj dużo śladów użytkowania. Ktoś w tym aucie palił, z tego co tutaj czuję. Ale jeżeli jesteście zainteresowani takim sportowym autem z dwa tysiące czternastego roku, no to jak najbardziej, moi drodzy, zniszczenia tutaj jakieś ciężkie nie są. Możecie zobaczyć tutaj wgniecenia na klapie. Auto również wypadło z autostrady po ostatniej burzy śnieżnej tutaj właśnie w Reno. Kolejne bardzo popularne auto, które większość z Was ściąga do Polski poza B M Kami, czyli Audi A sześć z dwa tysiące czternastego roku. Ogólnie powiem Wam, auto jest dosyć zadbane. Szkoda tutaj nie jest jakaś tragiczna na tym samochodzie, tylko jest jedna rzecz, którą Wam zaraz pokażę, w której niestety Copart moim zdaniem czasami tutaj daje ciała. Zobaczcie, co zrobili z wnętrzem samochodu. Wrzucili ten cały przód tutaj, ten fotel pewnie został tutaj uszkodzony. Deska rozdzielcza pewnie została porysowana z tyłu. No można się tylko domyślać, jakie tutaj zrobili zniszczenia. Wersja Quattro, dwa tysiące czternasty rok. Bardzo ładne, zadbane wnętrze, poza tym zderzakiem leżącym w środku samochodu. Przebiegu niestety tutaj nie widzę, żeby był podany. Zobaczymy, czy się wyświetli.
Jest i przebieg czterdzieści pięć tysięcy mil. Ładna, jasna tapicerka. Wiadomo, nie każdy jest fanem tego koloru, ale moim zdaniem wygląda dosyć fajnie. Jeżeli interesuje Was takie autko, piszcie do nas. Wszystkie dane kontaktowe macie pod filmem. Pomożemy Wam właśnie w ściągnięciu takiego samochodu. Kolejne Audi A sześć, tym razem dwa tysiące trzynasty rok. Znowu widać, jakby po prostu ktoś pośliznął się przy ostatniej burzy śnieżnej. Przytarł tutaj trochę bokiem po bandzie, pewnie w auto, na autostradzie. Poza tym żadnych tutaj zniszczeń w tym samochodzie nie widzę. Autko troszeczkę już starsze, bo jest to dwa tysiące trzynasty rok, ale powiem Wam, w środku bardzo zadbane. Macie tutaj znaczek Quattro, piękne właśnie te drewniane wstawki, brązowa tapicerka. No rewelacja. Moim zdaniem auto warte waszej uwagi ze względu na stan wnętrza. Jeżeli chodzi o przebieg w tym samochodzie, jest on dosyć wysoki, bo jest to dziewięćdziesiąt osiem tysięcy mil. Ale tak patrząc, powiem Wam, po wnętrzu, no to autko robi wrażenie. Widzę, że mamy prąd, może ono nawet odpali. Jestem ciekaw właśnie. Zobaczmy. Tak, proszę bardzo. O, i widzicie, tutaj mamy kolejną rzecz, która została uszkodzona, czyli ekran. Zgaszę go, bo piszczy. Ale widzicie, ekranik jest do wymiany. Poza tym auto w środku, rewelacja, bardzo wygodne fotele. Jeżeli jesteście takim czymś zainteresowani, śmiało odzywajcie się, pomożemy Wam w ściągnięciu takiego samochodu. A tutaj coś bardzo popularnego z amerykańskiej motoryzacji, co zostaje ściągane właśnie do Polski w ostatnim czasie. Dodge Durango. Nie jest to ta najsilniejsza wersja, ale powiem Wam, że i tak jest bardzo fajne autko. sześćdziesiąt trzy tysiące mil przebiegu. Przy zderzeniu, tak jak widzicie, poduchy tutaj wystrzeliły, ale powiem Wam, autko w środku bardzo, bardzo zadbane. Ładnie pachnie, żadnych zniszczeń tutaj w tych skórzanych siedzeniach nie widzę, poza tym, że są po prostu brudne w tym kurzu z copartu. Jeżeli chodzi o tył samochodu, tak jak widzicie, wszystko tutaj jest w idealnym stanie. Tutaj macie jakieś delikatne rysy na boku, gdzieś autko zostało po prostu przerysowane pewnie tutaj na parkingu. Zobaczcie sobie z tej strony jeszcze właśnie wnętrze tego samochodu. Powiem Wam, tym samochodem musiała jeździć jakaś kobieta, bo bardzo, bardzo pachnie perfumami. Jeżeli chodzi o główne zniszczenie tutaj tego samochodu, macie właśnie zderzenie tutaj z tej strony.
Chłodnica niestety poszła, połamała się tutaj na kawałki. Jeżeli chodzi o podłużnicę, no to powiem Wam, że nie widzę, żeby ona była wygięta, ale pewnie by trzeba po prostu to auto otworzyć i zobaczyć. Jest to rok dwa tysiące szesnasty. Macie tutaj numer aukcji. Auto możemy ściągnąć, jeżeli jesteście właśnie zainteresowani takim autkiem. Czemu nie? Moim zdaniem coś bardzo fajnego. Coś, co będzie się wyróżniało na polskich drogach pomiędzy wszystkimi tymi Audicami i B M Kami, które wszyscy w dzisiejszych czasach niestety ściągają. Kolejne bardzo fajne autko, Toyota rav cztery w pakiecie Adventure. Bardzo fajne auto, nowe auto, bo jest to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, moi drodzy. Zobaczcie tutaj wnętrze tego samochodu. Piękne, skórzane wstawki wszędzie, bardzo ładne siedzenia. Toyota naprawdę robi świetną robotę z tym swoim wnętrzem teraz w samochodach. Nie wsiadam z tamtej strony, ponieważ drzwi nie chcą się otworzyć. Pokażę Wam zaraz główną szkodę w tym samochodzie, ale zobaczcie sobie, jak to po prostu świetnie wygląda. Samochód przygotowany na weekendowe przygody albo wożenie po prostu rodziny po mieście. Bardzo ładne autko. Przebiegu niestety tutaj nie podali na szybie. Nie mam się jak dostać do strony kierowcy, więc niestety nie sprawdzę Wam tego, ale pokażę Wam numer aukcji. Będziecie mogli sobie sprawdzić to na stronie Copartu. Proszę bardzo, macie tutaj numer aukcji. Zobaczcie sobie, jest to Toyota rav cztery Adventure Black dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I tak jak widzicie, dostała tutaj troszeczkę z lewej strony. Jeżeli to rozbierzecie, no to wtedy tak naprawdę zobaczycie prawdziwe zniszczenia w tym samochodzie. Jeżeli chodzi o chłodnicę, no to już widzę, że ona jest podziurawiona. Co tutaj więcej jest do naprawy? Nie wiem, ciężko powiedzieć w tym momencie. Trzeba to po prostu rozebrać i zacząć przygodę z naprawą tego samochodu. Autko bardzo fajne, nowe auto, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Moi drodzy, coś, czym powinniście się zainteresować. Jeżeli chcecie właśnie coś takiego sobie ściągnąć, dajcie znać, piszcie do nas, pomożemy Wam właśnie w ściągnięciu tego samochodu. Moi drodzy, dzisiaj na Coparcie mamy bardzo dużo samochodów, ponieważ w ostatnich tygodniach mieliśmy kilka ataków zimy tutaj w Reno i niestety dużo tych samochodów po prostu padło ofiarami tego śniegu na autostradzie. Jest bardzo dużo aut, które po prostu wyleciały z autostrady lub przytarły gdzieś bokiem, także na pewno coś znajdziemy tutaj dzisiaj ciekawego. A tutaj kultowy amerykański cruiser Ford Expedition z dwa tysiące osiemnastego roku. Przeogromne auto, moi drodzy.
Bardzo wysokie, bardzo duże dla całej rodziny. Jest to dwa tysiące osiemnasty rok. Jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, to macie tutaj jeden z lepszych pakietów, jaki właśnie Ford oferuje w tym samochodzie. Ładne, skórzane siedzenia, taki ciemny, jakby kremowy kolor. Bardzo ładne auto, oczywiście brudne i ukurzone tutaj na parkingu, na Coparcie. Wszystko można tutaj wyczyścić. Jeżeli chodzi o główną szkodę, za chwileczkę Wam to pokażę, zobaczycie sobie. Jest parę takich rzeczy, które niestety mogą niektórych zrazić, jak przerwana tutaj podsufitka. Wiadomo, że to wszystko można wymienić, naprawić, ale niektórych to może niestety zrazić. No i tak jak widzicie, jeżeli chodzi o zniszczenie tutaj na tym samochodzie, uderzenie poszło po prawej stronie od strony pasażera. Cały jakby przód macie tutaj do wymiany, te chromy wszystkie, to zostało niestety połamane. Auto zostało również przerysowane tutaj po całym boku i z tyłu. Niestety wszystkie szyby zostały wybite. Kolejna sprawa to niestety popękane szyby i klosz tutaj od tylnego światła niestety też jest pęknięty, ale tak jak już Wam mówiłem, środek samochodu naprawdę czysty i zadbany. Możecie sobie jeszcze raz zobaczyć. Jeżeli jesteście zainteresowani ściągnięciem takiego samochodu, proszę bardzo, tutaj macie numer aukcji. Możemy Wam z tym pomóc, ściągnąć takie auto dla Was. Bardzo ładny Mercedes C L S pięćset pięćdziesiąt, wersja four matic, w białym kolorze, z piękną, jasną tapicerką. Zobaczcie, niestety poduszki tutaj wystrzeliły, ale wiecie, to jest wszystko do naprawy. Jest prąd w tym samochodzie, jestem ciekaw, czy on w ogóle by odpalił w tym momencie. Tak, posłuchajcie, moi drodzy, jak on pięknie brzmi. Rewelacja. Dobra, zgaśmy go. Autko, widzicie, odpala. Trochę wysoki przebieg, bo siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Auto dostało z dwóch stron. I z przodu, i z tyłu niestety. To zniszczenie z przodu jest trochę większe niż z tyłu. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, ale jak na taki starszy rocznik dwa tysiące czternasty, no to moim zdaniem coś wartego Waszej uwagi. Tylko trzeba by to auto teraz podnieść i zobaczyć, jakie te zniszczenia tak naprawdę tam są od spodu tego samochodu, żeby nie okazało się tak, że będziecie musieli tutaj wsadzić kupę pieniędzy. Proszę bardzo, numer aukcji, rok dwa tysiące czternasty, Mercedes C L S pięćset pięćdziesiąt.
Moi drodzy, kolejny Europejczyk. Bardzo ładne, czarne B M W X trzy. Coś ci Amerykanie nie potrafią jeździć tymi europejskimi autami po śniegu, bo powiem wam, większość samochodów dzisiaj właśnie po tej ostatniej burzy śnieżnej to są właśnie europejskie auta. Pokażę wam za chwileczkę wnętrze, tylko najpierw chciałem, żebyście zobaczyli sobie to auto z zewnątrz i ocenili sami, czy jest to coś wartego waszej uwagi, czy chcielibyście właśnie sobie coś takiego ściągnąć. Jeżeli chodzi o główną szkodę w tym samochodzie, no to auto niestety wypadło z autostrady. Tak jak widzicie, to koło i to koło jest skrzywione, czyli dostało dosyć mocno po zawieszeniu. Tutaj macie numer aukcji na to B M W, tak jak widzicie jest to rocznik dwa tysiące siedemnasty B M W X trzy. Niestety przebiegu tutaj nie ma podanego i w środku też nie wyświetlił się. Ale zobaczcie, bardzo ładne czarne wnętrze. Szkoda, że ta podsufitka tutaj nie jest czarna, ale macie bardzo ładną panoramę. Poduszki oczywiście tutaj, kurtyny. Wszystko wystrzeliło, ale pamiętajcie, to można wszystko naprawić i wymienić. Fajna sprawa z tym B M W jest taka, że macie tutaj bardzo fajne audio, Harman Kardon. Ładnie to brzmi, jeździłem kiedyś samochodem z takim audio. Bardzo fajnie się słucha muzyki na tych głośnikach. Także pamiętajcie, moi drodzy, ładne autko, zadbane. Jeżeli chodzi o szkodę, ciężko powiedzieć, trzeba po prostu to auto podnieść, zobaczyć, jakie tam zniszczenia poszły po tym zawieszeniu. A teraz auto akurat bardzo bliskie mojemu sercu, bo sam takim jeżdżę, czyli Nissan Maxima. To jest autko z dwa tysiące dwudziestego roku, bardzo zadbane, z bardzo niskim przebiegiem. Niestety również padło ofiarą tutaj pierwszych opadów śniegu, ponieważ dostało i z przodu, i z tyłu. Jeżeli chodzi tutaj o zniszczenia, powiem wam, ciężko tak na pierwszy rzut oka zobaczyć, co tutaj zostało uszkodzone, ale możecie sobie zobaczyć, ocenić, napisać do nas, jeżeli chcecie, żebyśmy sprawdzili to auto szczegółowo. Tutaj macie numer aukcji Nissan Maxima dwa tysiące dwudziesty rok, wersja S V. Nie jest to najbogatszy pakiet od Nissana, jeżeli chodzi o Maximę, ale powiem wam, że i tak jest bardzo fajny. Ja jeżdżę wersją S L, to jest wersja S V, podwójny wydech. Nissan Maxima, bardzo ostatnio popularne auto, ponieważ jest to trzy przecinek sześć litra, trzysta koni. Z tych trzystu koni spokojnie przy lekkich modyfikacjach możecie wykręcić ponad czterysta. Pokażę wam wnętrze tego samochodu, dlaczego ja się w nim zakochałem, ponieważ jest po prostu bardzo ładne. Zobaczcie, Jaką dobrą robotę naprawdę zrobił Nissan z tym wnętrzem. Macie pełno skóry, bardzo ładne czarne wstawki, ładne aluminiowe wstawki. Siedzenia, powiem Wam, jedne z wygodniejszych, na jakich jeździłem do tej pory w swoim życiu. Bardzo fajna kierownica, ścięta z dołu. Na początku troszeczkę sceptycznie podchodziłem do tego, ale powiem Wam, że świetnie się prowadzi to auto. Bardzo wygodny podłokietnik oraz podłokietnik na drzwiach. Bardzo fajne auto, naprawdę. Moim zdaniem coś wartego Waszej uwagi, bo jest to bardzo fajne auto. Bardzo oszczędne również, pomimo tego, że jest to wersja trzy przecinek sześć litra przy trzystu koniach, można naprawdę fajne osiągi tutaj wyciągnąć z tego samochodu na długie wyprawy, na krótkie właśnie przemieszczanie się po mieście. Świetna sprawa. Jeżeli jesteście zainteresowani, piszcie do nas, pomożemy Wam coś takiego właśnie ściągnąć. A tutaj bardzo fajna, oszczędna wersja od Chevroleta, Chevrolet Malibu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, moi drodzy. Nie ma podanego przebiegu. Zobaczymy, czy się wyświetli. Jest przebieg pięć tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć mil. Ładne, podstawowe wersje tutaj od Chevroleta. Niestety nie macie skórzanych tapicerek ani ciemnej podsufitki, ale jest to bardzo fajne auto. Jeżeli szukacie zwykłego samochodu do poruszania się po mieście, to coś takiego mogę Wam bardzo polecić. Czasami jeżdżę tym Chevroletem Malibu, jeżeli poruszam się po Stanach i muszę coś wypożyczyć, bo jest to bardzo popularne auto w wypożyczalniach samochodów. Zobaczcie sobie jeszcze tutaj wnętrze jeszcze raz. Bardzo ładne, czyste, zadbane. Jest to nowy samochód, który zaledwie przejechał niecałe pięć tysięcy dwieście mil. Moi drodzy, wszystkie te auta to są ofiary ostatniej burzy śnieżnej. Bardzo podobne uszkodzenia, przeważnie auta, które wypadły z autostrady lub przytarły gdzieś tam właśnie tą betonową barierkę pomiędzy pasami na autostradzie. No i kolejne Audi A sześć, moi drodzy, wersja trzylitrowa Quattro, bardzo ładne, takie samo właśnie jak w tym poprzednim, brązowe wnętrze. Zobaczcie sobie, piękne auto. Niestety kurtyny tutaj wystrzeliły, ponieważ auto dostało dosyć mocno po podwoziu. Tak jak widzicie, auto nie zapala, przebieg osiemdziesiąt dwa tysiące mil po tutaj właśnie amerykańskich autostradach.
Jest to rok dwa tysiące czternasty. Możecie sobie zobaczyć tutaj właśnie, e, numer aukcji, wersja Premium Grey. Bardzo ładne autko, bardzo zadbane jak na dwa tysiące czternasty rok. Niestety nie jestem w stanie tutaj sprawdzić żadnego zniszczenia w tym samochodzie. Trzeba by je po prostu podnieść, żebyście sobie zobaczyli. Ale coś wartego właśnie waszej uwagi. Ładne autko. Jest ich tutaj bardzo dużo teraz. Nie wiem dlaczego, czy Amerykanie po prostu nie potrafią jeździć europejskimi samochodami, czy o co chodzi, ale zobaczcie sobie właśnie na to. Kolejne bardzo fajne amerykańskie autko, moi drodzy, Ford Escape z dwa tysiące osiemnastego roku. Zobaczcie sobie, tutaj macie numer aukcji dwa tysiące osiemnasty Escape, wersja Titanium. Bardzo bogaty pakiet od Forda, ładne, ciemne wnętrze. Niestety podsufitka nie jest czarna, ale za to macie piękną, dużą panoramę. Jeżeli chodzi o wnętrze auta, wszystko moim zdaniem bardzo ładnie zadbane, żadnych zniszczeń tutaj na tych skórzanych tapicerkach nie ma. Ciekawe, czy to auto odpala, czy nie. Nie ma prądu, więc pewnie nie odpali, nie będziemy próbować. Niestety ten Ford dostał dosyć mocno tutaj z tyłu, z prawej strony, od strony pasażera. Ktoś mu zaparkował w bagażniku. Dosyć mocno pogięte tutaj właśnie wszystko przy wlewie do paliwa, ale jeżeli chodzi o wnętrze tutaj z tyłu, czy to zostało tutaj powyginane, powiem wam, ciężko powiedzieć. Ogólnie autko bardzo zadbane, jest to nowe auto, no ale niestety wymaga trochę pracy. Pamiętajcie, wszystko można naprawić, części są dostępne. Taki Ford Escape to chyba w Europie odpowiednik Forda Kugi, jeżeli się nie mylę. Jeżeli się mylę, no to poprawcie mnie. Nie jestem człowiekiem nieomylnym. Jeszcze raz wam pokażę numer aukcji. Przebiegu niestety nie ma, bo nie ma prądu w samochodzie, więc nie jestem w stanie go sprawdzić i tutaj też nigdzie nie napisali, ale bardzo ładne autko, coś, czym warto się tutaj zainteresować. Moi drodzy, jedna bardzo ważna sprawa, jeżeli decydujecie się ściągać samochód właśnie tutaj z zachodniego wybrzeża, gdzieś z Kalifornii, z Nevady, z Utah, z Arizony, to pamiętajcie, są to stany z bardzo suchym klimatem, więc tak naprawdę nie będziecie mieli żadnych problemów z rdzą, jeżeli to będzie jakieś starsze autko. Jest to coś, moim zdaniem, na co powinniście zwrócić uwagę, jeżeli decydujecie się ściągać samochód gdzieś tam z Florydy, gdzieś z Illinois. Tam niestety tych opadów śniegu, deszczu jest dużo więcej i niestety starsze autka zaczynają już mieć jakieś problemy właśnie z rdzą. Tutaj takiego czegoś nie ma.